Drewno towarzyszy człowiekowi od zarania dziejów. Odkąd człowiek potrafił rozpalić ogień, korzystał z drewna.
I karanie za, za używanie węgla czy, czy drewna, czy to nie jest no, jakaś krecia robota z punktu widzenia bezpieczeństwa
Proszę Państwa, rezolucja nie dotyczy drewna.
Minął miesiąc, półtora i już mamy kolejną uchwałę, która jest poszerzona i która wprowadza zakaz palenia drewnem.
Cześć kochani, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka. W tym filmiku chciałem wam pokazać, jak wyglądała dyskusja rok temu, ponad rok temu, nad wprowadzeniem nowych przepisów tak zwanych antysmogowych w Niepołomicach, które de facto sprowadzają się do zakazu, zakazu stosowania kominków, zakazu palenia drewnem. Posłuchajcie i za chwilę po tych wypowiedziach radnych opozycyjnych do burmistrza, który proponował właśnie te zmiany pod pretekstem zakazu palenia węglem. Posłuchajcie tych komentarzy radnych, a na koniec jeszcze mój jeden komentarz.
rok do roku. Ale nie zastanawialiśmy się nad jedną rzeczą, tutaj mamy, należymy do Komisji Bezpieczeństwa i Ładu Publicznego. Czy komisja się nie zastanawia nad tym, czy jest bezpieczne przestawianie całej gminy na jedno źródło, źródło ciepła? Czy dywersyfikacja ogrzewania mieszkańców nie jest czymś lepszym? Prawda? Ja na przykład w domu sam, żeby nie było, że ja palę węglem, jakiegoś kopciucha mam, sam opalam dom gazem, bo by mi się nie chciało, że tak powiem, łopatować. Ale mam jednocześnie piec kaflowy, który w razie W, gdyby sąsiad nasz ze wschodu zaczął stosować wobec mnie politykę energetyczną jakąś, to sobie mogę dorzucić coś tam i przetrwać, prawda, parę dni. I czy całkowity zakaz używania i sankcjonowanie tego i karanie za, za używanie węgla czy, czy drewna, czy to nie jest no, jakaś krecia robota z punktu widzenia bezpieczeństwa chociażby gminnego czy narodowego? Nie wiem, dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, proszę Państwa, rezolucja nie dotyczy drewna, żeby była jasność, nie mieszajcie jeszcze tutaj drewna. Mówimy o węglu.
Radna Marta Korabik.
Dziękuję bardzo. Myślę, że to jest na tyle ważna uchwała, że rozwinie się tu jakaś dyskusja. Ja chciałam przedstawić swoje przemyślenia na ten temat. dwudziestego drugiego kwietnia na sesji podejmowaliśmy uchwałę odnośnie rezolucji w sprawie zakazu palenia węglem. Wtedy pan burmistrz mi zwrócił uwagę, żebym nie mieszała drewna do tego, bo ta uchwała dotyczy tylko i wyłącznie węgla. Minął miesiąc, półtora i już mamy kolejną uchwałę, która jest poszerzona i która wprowadza zakaz palenia drewnem. Obecna uchwała mówi o zakazie w zakresie eksploatacji instalacji, w których następuje spalanie paliw. Głównie chodzi o kotły, piece i kominki.
Docelowo mają to, mają być pozostawione tylko instalacje, które umożliwiają wyłącznie automatyczne podawanie paliwa. Spalanie paliwa zachodzi w instalacjach z zamkniętą komorą spalania. Spalanie zachodzi w instalacjach wyposażonych w termostatyczny regulator dostarczania powietrza do procesu spalania z kodowanym dostępem ustawień. Czyli już w tej chwili nie ma możliwości palenia w kominkach, nie ma możliwości dorzucania sobie drewna i, i palenia w tych kominkach. Natomiast tak bym powiedziała, że ta strefa naszego, naszej wolności jest coraz bardziej ograniczana. Nasze życie składa się tylko z zakazów, nakazów i kar. Moje pytanie na przykład, co w razie awarii takich urządzeń albo awarii o większym zasięgu w dostawie prądu czy w dostawie gazu? Co wówczas? Mamy zimę, minus dwadzieścia stopni i wszystko siada. Co z ludźmi, z mieszkańcami, którzy mają rozprowadzane ogrzewanie przez kominki? Kiedyś było to modne, piękne kominki budowano i rurami rozprowadzano ogrzewanie po całym y, mieszkaniu, całym domu. Sama wymiana pieców to jeszcze też nie wszystko. Gmina dofinansowuje, bo nie wszystkich wiadomo stać na te wymiany. Chyba właśnie tak jak pan tu mówił, do dwudziestego trzeciego roku mają być wymienione te wszystkie piece i to jest koszt dla gminy około pięciu milionów, tak? Dobrze pamiętam? Czy jakoś mniej więcej tak. Ale to jest jedna sprawa. Natomiast pozostaje teraz te piece, przychodzi płatność za gaz, za prąd. Wiadomo, że to ciągle idą w góry ceny, więc koszty są ogromne. Coroczna przegląd tych pieców się musi odbywać, modernizacja ich, czy tam jakiś serwis. To są koszty kolejne. I teraz już w tym roku mieliśmy zgłoszenia od mieszkańców, którzy prosili o dofinansowanie ich rachunków za gaz, za prąd. Wiele osób miało na przykład dwa, miał, mieli wybór, bo jako ludzie wolni powinniśmy mieć możliwość wyboru. Mieli dwa piece, systemy ogrzewania, i na węgiel, czy na drewno, i na gaz. I w zależności od potrzeb, od możliwości, to sobie mogli prze, przestawić to ogrzewanie. Nie bardzo rozumiem tego zakazu palenia drewnem. Drewno towarzyszy człowiekowi od zarania dziejów. Odkąd człowiek potrafił rozpalić ogień, korzystał z drewna. Drewno towarzyszy człowiekowi od zarania dziejów. Odkąd człowiek potrafił rozpalić ogień, korzystał z drewna. Po drugie, no, proszę mi powiedzieć, co jest bardziej przyjemne, jak usiąść sobie w zimie przy kominku z książką, to nawet relaksująco i prozdrowotnie działa taki ogień na człowieka.
Paliliśmy, całe nasze pokolenie wychowywane było przy ogniskach, paliliśmy ogniska, zbierała się rodzina, przyjaciele, znajomi, a my chcemy tego wszystkiego pozbawić nasze dzieci, wnuki i następne pokolenia, którym zostawimy tylko smartfony i komputery i nic więcej. Bo nie wolno zapalić na własnym podwórku ogniska, bo nie wolno kominka mieć w domu. Chciałam jeszcze zwrócić uwagę, co mówiłam poprzednio na ten temat, że naszym dobrem narodowym jest węgiel i lasy. One decydują o naszym bezpieczeństwie energetycznym i nie możemy uzależniać naszego bezpieczeństwa energetycznego od zakupu gazu rosyjskiego od Niemców.
I teraz takie podsumowanie ode mnie. Zauważcie, półtora roku temu, kiedy uchwalano te przepisy, ci radni opozycyjni do burmistrza, pani Marta i pan Wojciech, pokazali, powiedzieli to jak na dłoni, w prosty sposób, to było jeszcze przed wojną, że to jest działanie nie w interesie bezpieczeństwa publicznego mieszkańców. Ponadto wskazywali, że burmistrz ściemnia z tym, że chce zakazać tylko palenia węglem w kopciuchach, bo de facto wsadzili kopciuchy i kominki do jednego worka. I od przyszłego roku, już tego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, te przepisy, które właśnie były półtora roku temu uchwalone, zakazują palenia w kominku, które nie mają certyfikatów. A teraz jakbyś chciał jeszcze ten kominek wymienić, o czym nikt nie wiedział w zasadzie w Niepołomicach, bo się o tym nie mówiło, to po pierwsze nie zdążysz, bo trzeba czekać ze trzy miesiące na to, żeby w ogóle kupić teraz wkład kominkowy. Po drugie musisz wyskoczyć tak naprawdę pewnie z około dziesięciu tysięcy, bo trzeba ten stary wkład kominkowy wyciągnąć, rozpierdzielić te bebechy, tą obudowę całą kominka, zrobić nową. Podejrzewam, że to się może zamknąć w dziesięciu tysiącach, ale ten kominek jeszcze, jak montujesz nowy, teraz po nowym roku, to on musi mieć jeszcze jakieś automatyczne, elektroniczne ustrojstwo w środku, które ci tam dozuje tlen, mierzy spaliny, jakieś pierdzie, pierdzielone <clears throat> rzeczy, o których nie będę tutaj mówił, dlatego, ponieważ jeszcze od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku jest taki postulat, żeby w ogóle zakazać tych kominków. Więc ty sobie wymienisz teraz ten kominek na ten yy, nowoczesny z certyfikatem, z tym ustrojstwem, a za chwilę będziesz go musiał i tak z, zlikwidować, bo ci go zakażą, bo już jest tak, Rada Miejska Krakowa tak postuluje, żeby zakazać w gminach ościennych wszystkich kominków, w ogóle palenia węglem i drewnem. Nie idźcie w to, nie pozwólcie się wprowadzić w niewolnictwo i ubóstwo energetyczne. Opierdzielcie tych radnych, którzy głosowali za tymi yy, przepisami, nie tych oczywiście, którzy mówili rozsądnie, tych, których słyszeliście przeciwko, bo oni byli w interesie mieszkańców. Tych, którzy yy, głosowali w interesie tych yy, korporacji i temu środowisku lobbystycznemu, gdzie pod pretekstem walki ze smogiem, w trosce o nasze zdrowie, co jest ściemą, głosowali za tym, żeby de facto zakazać kominków i ograniczyć ludziom możliwość palenia drewnem.
To tyle ode mnie. Podajcie to dalej, bo ludzie o tym nie wiedzą. Jeżeli będziecie milczeć, no to, no to wam zakażą, będziecie później w osamotnieniu, będziecie albo płacić mandaty, albo będziecie się yy, bujać po sądach, albo będziecie przed kontrolą wyskakiwać z okien, tak jak ludzie wyskakiwali w Krakowie. Yy, możecie o tym poczytać, to takie są przykłady. To tyle, pozdrawiam, podajcie to dalej swoim znajomym, powiedzcie to, rozgłośnijcie to, bo to jest bardzo ważna sprawa, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, w kwestii tej, tej sytuacji, którą mamy, kryzysowej. Pozdrawiam, pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka. Cześć.